Co robić?
Dobra. Co tam wczoraj było? To było, to było, to, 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 to też było. To było na pewno. I chyba to było wszystko. Pa- Zapamiętałem. No, czyli to już mamy odznaczone. Mikołaj.
Nie było po- potężnego zastoju mentalnego.
Był, był zastój.
Nie było.
Ale wczoraj zaznaczyłem, więc stoi. Zamknij się. Japa. Japa. Dlaczego ty masz wszystko niewyprowadzone? Wszystko tam ci stoi.
Miksa, a może zrobimy coaching mnie?
No, można, można. Ale na razie niech sobie Mikołaj gra.
Ty, Andrzej, chciałbym się z Piotrusiem.
To byś chciał?
No to weź go na randkę. On na pewno by chciał z tobą pójść.
Ja bym poszedł, żeby się na darmo, za darmo nażreć.
Przy Mikołaj by ci nie postawił, byś musiał za niego płacić.
A.
<laughs> Właśnie, co ty k***a sobie myślisz?
No to bym nie poszedł.
No. I proszę, Mikołaj perswaduje o brak bluźnierczej mowy.
A jakbyś nie poszedł? A, zapomniałem ku...
Mikołaj, nie testuj mojej cierpliwości, bo pójdzie kolejne. Już padła jedna litera, wiesz, że mnie na to stać. Masz, ty masz nie kląć, ja nie będę mówił.
No to jak padnie kolejna litera, to już idę stąd w ogóle.
Ale, ale Mik- Mikołaj, po prostu, to po prostu zrozum moje słowo.
Na zawsze. Już nigdy nie wrócę. Ale nie, ty, ale nie, to ty k***a coś zrozum, jak ja do ciebie mówię.
Ale nie, nie, ja też do ciebie mówiłem i ty żeś nie rozumiał, więc...
Nie, nie, to ty zrozum, jak ja do ciebie mówię. Ja sobie jestem u siebie w domu, ja będę sobie klnął.
Ale jesteś u mnie na streamie, panie Mikołaju.
Ale ty jesteś Andrzej, a Andrzej jest nikim.
Mikołaj, tak się składa, że to ty jesteś nędznym kawałkiem gówna. Jesteś odpadem ludzkim, mieszkasz w Kieleckim, jesteś wieśniakiem, jesteś bardzo głupi. No nie czeka cię świetlana przyszłość, jestem twoim jedynym azylem do dobrego życia. Zdajesz sobie z tego sprawę?
Ja, jakiego kurwa?
Dobrego życia. No, Mikołaj, co ty masz innego robić niż być pajacem na Twitchu? No nic. Kto ci to zagwarantuje, jak nie ja? Ty byś sam nigdy na to nie wpadł, zresztą nie masz mocy przerobowej w kompie, żeby streamować.
No,
Jestem twoim azylem, doceń swego wodza.
dlatego, no ale jakbym miał taką moc przerobową w kompie, no to kurwa, ja bym tak streamował. Ja pierdolę.
Ale nie masz kompika, kto ci ma kompika załatwić? No wódz. No widzisz, widzisz Mikołaj.
No bo,
I tutaj, i tutaj się koło domyka.
kurwa.
Jesteś na mnie skazany i na moje zasady. Dlatego perswaduję o brak bluźnierczej mowy, bo inaczej nie będzie kompa w Kieleckim.
No bo to jednak...
No.
Ty.
Chyba cię przekonałem, bardzo dobrze. Co?
Skoro Miksu potrzebuje kompa, żeby streamować i tylko po to tutaj jest,
No.
to ja chcę internet w takim razie.
<laughs>
<laughs> O wy, Mendozy. Ty! No dobra, tam Hetman też u niego poleciał. To nie jest koncert życzeń, wy kondony. Nic nie dostaniecie tak naprawdę, to jest tylko...
Wiesz, jaki jest problem?
Ja tylko tak mówię, że niby coś tam dostaniecie tylko po to, żeby tu was trzymać, a potem chuj w dupę, jak już będzie k***a Andrzejowo zarabiać, no to się na was wypnę. No i auf Wiedersehen.
Nie no, ale na zwierząt się nie wypniesz.
Wiesz, jaki jest problem?
Nie no, na zwierza to nie.
Że problem jest taki, że internet jest dwa razy droższy od komputera.
Ale na tego chuj Piotrusia, no to już tak.
<laughs> A Piotr...
I na tego chuja Dawidka też. Tylko z tobą
Może nawet trzy
<laughs>
zostanę, mój kochany.
razy droższy.
Tylko z tobą będę zwierzył.
O, Andrzejku.
W ogóle, jak naklukam w tym bingo, to to, to takie się fajne robi, o. A, ja w ogóle sam żem to bingo zrobił. To się zaprogramowałem samemu. Widzisz, jaki kurwa jestem tęgi łeb?
A jak ty zaprogramowałeś, że?
No w Click Team Fusion taki program. Sam żem bingo zrobił.
A.
I to jest dobre, bo ja to mogę łatwo zmienić.
Piotruś ci nie pomógł.
Jak będę chciał kategorię pozmieniać.
A Piotruś nie pomógł?
A w czym miał mi pomóc, jak to jest na godzinę roboty?
No ale on jednak informatyk.
Chyba idiota.
To mógł przyjść pomóc.
Przecież to idiota.
<laughs>
No, nie zmieniaj tego, Mikołaj.
Miki, ja nie chcę nic mówić, ale ten idiota będzie ci komputerek budował, więc się...
O właśnie, Piotras ci kompa złoży.
Ale...
Ej, właśnie! Ja tam wyłożę hajs, Piotras ci złoży, a Dawidek zawiezie.
<laughs> Ale to musi być, wiesz jaki kurwa, musi być zajebisty.
Ty, to idealny pokaz tego, jak to ma jaką rolę. Ja inwestor, Piotras technik, w sumie to ja to bardziej by się do tego nadał, ale chuj będzie Piotras, a Dawidek cieć.
Ale ja zakopaliśmy go.
Dawidek zawieź. Dawidek cieć. <laughs> Dawidek to cieć. Jak to brzmi. A Dawidek jest takim troszkę cieciem.
Dawidek?
Dawidku! Pion za darmo, pion za darmo, Miki, Miki. Nie podjedzaj Mikiego do stękania. On miał być normalny.
Ja p***ole. Ale komp musi być kurwa tak zajebisty, że to kurwa, że...
Przypomnę. Mikołaj, przestań bluźnić!
Miki, co robisz? Miki, co robisz?
Miki.
Miki, co robisz?
Miki. Miki. Miki.
Miki, masz pionka?
Miki. No, na pewno.
No wiem, no ale on tutaj wejdzie. Trzeba jakoś pomyśleć.
Mikołaj już nie jest taki głupi, on takie rzeczy już zauważa. No, królem odejść chyba najlepsze, żeby tego szacha tam potem nie dostać.
Dobra.
Ty z***łem się nożem w zęby.
<laughs> Ty, szczerbaty będziesz, szczerbaty Wiesio.
Ja p***ole. Kurwa.
Szczerbaty Piotruś. Ty ch**o szczerbata. Ty, do twarzy by ci było bez jedynek. Byś wyglądał jak szablozębny tygrys. Ty, wybijemy kiedyś Piotrasowi zęby i zobaczymy, czy będzie ładny.
Tak dla testu.
Nie.
W imię nauki.
Nie mam problem, nie mam problemu.
W imię nauki. To Miki ci wybije, taki wojownik jest z Kieleckiego.
<laughs>
Ale ci założył widełki, ty nubie.
O kurwa, ale ja mu jeb, jeb.
No przynajmniej odbijasz to, to nie jest aż taka lipa. Ty, daj mu szacha. Mikołaj, szacha mu daj, ty wszo. Gdzie? Famać. No, Mikołaj.
Pionkiem mogłem.
Dobra, dawaj mu kolejnego szacha.
Czekaj.
Ale wieżą, to wieżą! Po co ci w ogóle podpowiadam? No gdzie tam pod konia, kurwa? To chodzi o to, żeby uciec od tych widełek, no, tymi szachami. Mikołaj, no!
A.
Czego ty jesteś taki głupi? Mikołaj!
Cześć. A.
Miki! Już mi się łeb lansuje. Ty zaraz mu mata założysz z jakiegoś. On musi na E dwa iść.
Tutaj bym musiał. Tutaj bym musiał pójść. A nie, bo to jest koń jeszcze.
Jak tutaj, jak tam wieża przecina. Tutaj mata nie będzie, ale przynajmniej nie masz wieży straconej. Ciason, siemana. Przywitalibyście się z Ciasonem, wytępy ch...
A niech spala.
No. Pierdol się.
Nie mów tak! Ale to Ciason jest...
Żartuję, no witam, witam.
To Mikiego Duszka co możecie wyzywać.
No, jebać.
Ciason to nie Miki Duszek, Ciason to nie Miki Duszek.
Na, na to już... Na to już wam zezwolę, ale innych to się proszę od...
Nie, no żartuję, Ciason jest kochany, serduszko dla Ciasona, patrz.
O, nie, nie Mikołaj! A nie, dobra, tam jest goniec. Masz szczęście. Bo to byś widły podstawił. Ty padalcu.
O, tyle, tyle jestem w stanie powiedzieć.
No i tak są widły. I to jakie ładne. Na dwie wieże i na króla.
O kur...
Ty on to misnął? Co za cymbał. Musisz uciekać czymś. Albo to najlepiej to pole ochronić. To przy gońce było grać na D sześć.
No dobra. Spokojnie.
Dobra, on tego i tak nie widzi, więc... No po co tego piona pchasz, jak cały czas jest groźba widełek? I utrata wieży. No Mikołaj, ty myślisz czasem? Zdarza ci się pomyśleć?
Czekaj. Ja tu mam...
Tu, tu, tu dalej jest groźba tego.
Mikołaj nie ma w zwyczaju myślenia.
<laughs> Ja tu mam pomysł.
Tu cały czas jest tego groźba, ku-
Już nie ma.
Ale spokojnie, ja tu mam pomysł.
Nie, no teraz nie, bo król się ruszył. Teraz nie, bo się król ruszył, ale był.
Ja tu mam pomysł. Już nie,
Zaraz tam jakiegoś mata dostanie, ja coś tak wyczuwam to.
nie zostanę. Nie dostanę.
I nic z bingo nie zostało odkluknięte. Niedobrze. Mikołaj. Nie zmieniaj karty, to już było.
Dobra, ale to za ile będzie w ogóle ten kompik?
To powinienem o tak zaznaczyć.
Bo chyba nie tego... Za ile ten kompik będzie?
Gdzie?
Za ile?
No kompik za ile będzie?
Ale pieniędzy czy czasu? Bo weź...
No pieniędzy, no kurwa.
Właśnie.
Przestań bluźnić.
A do jakich, do jakich celów?
Za, za to przekleństwo minus tysiąc złotych.
Do jakich celów chcesz kompika używać?
No co ty się go o to pytasz? No przecież wiadomo, że do napijania. Znaczy do grania.
Ale w co?
Mm, no co? Kurde, no w co no?
Co ma ci działać na tym komputerze? O tak się zapytam.
Hmm.
Tak powinno być.
No Valorant, Valorant, Liga.
Mhm. No to na razie mamy budżet tysiąca złotych.
Jak tysiąc złotych?
Za tysiąc ci pójdzie.
Za tysiąc złotych. Pójdą i to w wysokich ustawieniach.
Gdzie kurwa za tysiąc złotych? Bo was p***ało. No, nie, no ja, ja tu muszę przyspan-, przyszpanować, wiecie kurwa.
No tak, musi się popisać przed kolegami.
No co chodzi?
Jego jedyna wartość to jest jakaś materialna.
No.
I żeś podstawił Mikołaj wież.
O kur...
Mikołaj. Na szczęście on tego nie widział. On widzi atak koniem.
Ej, to jest debil.
On nie widzi gońcem, więc uciekaj tą wieżą spod konia. No to czub. Jeszcze swoją wieżę oddał, ty. Ty, jak Miki podstawi hetmana, to już prawie będzie bingo.
<laughs> No to co?
W sumie po co ja to mówię, jeszcze sforsuję to za chwilę. Nie, to się nie będzie liczyło, to musi być losowe.
Idziemy tu? O.
No Mikołaj.
Dobra, <laughs> a, a dobra, bo tutaj ci przecina.
No Mikołaj ma w jednym. No debil.
Jak?
No a wieża na F gdzie?
No a na F jeden?
No co ty? No k***a, znowu miałeś mata w jednym.
O kur...
Dobra, ch- może pata założy. Ruszcie wieżą tą z, z C sześć.
Dobra. U.
Ty, Andrzej, yy, jest ten.
No. Czekaj, bo...
Przeoczenie mata.
No ale to...
I to potrójne.
Jak podwójny debilu.
No dobra, no ale w sensie... To nie było takie, że wiesz, że przez to nie mógł dać mata później, nie? Nie wiem, czy zaliczamy.
To co, teraz coaching mnie, Miki?
Zobaczymy, gdzie tu jest niby przełożenie mata. Przeoczenie, a nie przełożenie. Ble.
W sensie to nie jest przeoczona wygrana, no bo i tak tam mat by był potem, nie? Jest przeoczona wygrana? Są niedokładności?
Nie.
Chyba nie ma. Znaczy to i tego nie pokazuje, ale chuj. Dobra, Miki, dawaj kolejną.
Jest, jestem.
Miki, robisz coaching mnie?
Czekaj, co tu się stanęło?
Miki, Miki.
Cały czas można będzie bingo wypełniać przy tym coachingu.
Co? O, dobra, robimy, robimy coaching.
Dobra, takie rzeczy szachowe typu podstawienie hetmana i patno, to teraz się będzie do ciebie tyczyło, Piotras. A rzeczy z miksem typu jakieś krzyki Ameli, w sumie teraz już dużo tego nie ma. Jest tylko w sumie od miksa, że ganko Ameli ci.
Może gang od Patrycji.
Jakie Patrycji.
Paulin, od, Pauli, od Paulinki.
Jeszcze zwierzę coś żre. Po co ja ci w ogóle to czytam?
No przecież to już wczoraj było zaliczone.
Znaczy, nie, nie.
Przecież Miksu wczoraj żarł.
No w sumie tak, wczoraj coś żorę.
No to było zaliczone.
A żebym tego... No dobra, to zaznaczam za wczoraj.
Boż ty idiota jest.
Nyy.
Yy.
Miki, jesteś na streamie? Aha.
Ty, ja może, może zrobimy streama budowanie kompa dla zwierza.
Przestraszyłem się. No to
To będzie tak.
Już na razie ci nie budujemy.
możemy, tylko jak...
No to taka przyszłość.
Możemy takiego streama zrobić, ale w przyszłości.
Pomyślimy. O Jezu, i się to wykrzaczyło.
Właśnie. Nie, nie, nie idź, nie idź tam, nie idź tam, spokojnie, albo idź. No, no idź. Tutaj na spokojnie. Wyprowadź sobie figury lekkie. Nie, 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 hetmanem, hetmana, hetmana wyprowadź do przodu. Hetmana do przodu. No, Andrzej, on się mnie nie słucha.
Proszę nie bluźnić.
<laughs> Ale on się...
Fujara.
Hetmana do przodu, hetmana do przodu. Het... No do przodu jedno. No do... Słuchaj się mnie. Słuchaj się, coacha. No. No. Ruszysz się. Ruszysz się. Ach, ty mnie nie wkurwaj, ty mnie nie wkurwaj. Palpitacji dostałem.
Spokojnie, Mikołaj. Oddychaj.
Ta z hetmana do przodu jedno.
Dlaczego Hetmana?
Albo, albo, albo nie, pioneczka do przodu, pioneczka z, z B do
No co to za popylyna?
Ale
Przecież tam kuń
przodu.
Miki, ty wiesz, że...
wisi.
No wieża do przodu, czyli w lewo. Nie!
Jak nie, jak to jest za darmo?
A chuj. Powiedz mi.
Ale to Andrzej.
A no ta to jeszcze wisi. No, że w mordę dupy.
Nie. Nie, słuchaj się coacha. Nie.
Nie słuchaj się coacha.
Nie. Słuchaj się coacha. Co ty k***a pier...
I co ty, Miki, chciałbyś zrobić, no?
Patrz. Wieżą na B pójdź. Po...
No świetny pomysł.
Tak.
Jak to obroni konia?
Ale no, pójdź, no pójdź tam, pójdź tam.
Jak to obroni konia?
Zaufaj mi, zaufaj mi, zaufaj mi, zaufaj.
Jak to obroni konia? Przecież tam z szachem to pójdzie, weź się, nie słuchaj tego ciula. Siema, Mistiki.
Czy to miało być coachowanie ze zwierzę miało być?
No jesteś idiotą!
Ale ty jesteś taki beznadziejny.
A to się p***, idę na ligę.
O nie, Mikołaj, zostajesz tutaj. Masz go coachować.
No, no to mi k***a nie wtrącaj się.
No to... Dobra, nie będę się wtrącał, jak będziesz normalne rzeczy gadał.
<laughs> Dobra.
No. Na pewno się Piotra zgodzi na jeden na jeden.
To normalne.
Piotra zawsze się na to zgadza. Co to? Co ty to bierzesz? Wyłączaj.
Nie, Piotr. Nie. Nie, nie. E, e.
Dobra, tutaj.
Chuj, znowu się koniem
Nie no, pionkiem debilu do przodu jedno.
Dobra. Czasu nie widać nic.
No i co?
No pionkiem debilu!
I konia mi zbije.
Miki został coachem z tego względu, iż y, okazało się, że Miki jest lepszy od Piotrasa w szachy.
Nie możesz.
Dlatego Piotras, y, Piotras ma coacha Mikiego, bo Miki jest lepszy od Piotrasa.
Z Miki nie możesz jeden na jeden.
No.
Nie możesz Mystic jeden na jeden, przykro mi.
Ale wychodzi na to, że w sumie Miki nie jest lepszy, tylko miał farta przez trzy partie pod rząd. Nie odjeżdżaj.
Jak farta, no Andrzej, no. <laughs> No Andrzej, no byłem lepszy, no przyznaj, że no nie.
No może byłeś.
No ogólnie nie, nie, nie warto się pytać tych idiotów o partię, oni się nigdy nie zgadzają.
No nie może, tylko byłem. Ach.
Specjalnie oni to robią. To jest specjalnie. Oni, w sensie, i, no oni to robią specjalnie, żeby, no nie wiem, no Piotr chce być nienawidzony.
Po prostu widzów.
Ja mogę zagrać, ale to ja gram w szachy jak są szachy dla inteligentów, teraz jest bingo dla debili. Więc raczej z partiami, no to do mnie się zgłaszać.
Ja mam pomysł, jak zdobyć wieżę.
Ja chętnie se zagram.
W, dw- w, w dwóch,
Ale to
No.
w trzech, kurwa.
na razie
Nie.
No.
kretyni grają.
Ju, patrz. Idź, cofnij się o jedno.
Ale poczekaj, dlaczego ty myślisz o jakiejś wieży, jak on się pomylił, no? To trzeba grać z pomyślunkiem, trzeba się patrzeć, co się dzieje na szachownicy.
Leć tam, król, leć tam. Nie.
Czym?
Czym? Dobrze.
Czym?
Na. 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 Dobrze.
Szachy czteroosobowe można machnąć będzie w sumie. Tylko to Loliszcz umiał robić lobby. To jak będzie Loliszcz.
<laughs>
Bo to nikt inny nie potrafił.
<laughs> Ale tu leci pionek.
No i bez Loliszcza, no to
Pionek tu leci.
też nie byłoby osób. Chociaż w sumie na pewno by się znaleźli amatorzy na to.
Oj, co mu, pora- co mu powiedziałeś, debilu?
Ale można byłoby zrobić szachy czteroosobowe, to było w porządku.
No idź tam tym kuniczkiem.
No dobrze, panie coach, przepraszam.
No, słuchaj się, coacha, nie. Bo, bo ja to inaczej ja idę w ligę. Kurwa, no nie słuchasz się mnie, ty chuju złamany.
No Loliszcza dawno nie było.
No już.
Zapracowany. Możliwe, że.
Gdzie on pracuje? Nie.
Eksportuje rumuńskie dywany z Bułgarii.
Patrz.
Z wizerunkiem Nicolae Ceaușescu.
Słuchajcie mnie. Możemy zdobyć wieżę. Tylko teraz bądź w jaki sposób. Wymyśl ten sposób. Z... Kurwa.
Możemy zdobyć wieżę.
Pomyśl.
W jaki sposób my zdobywamy wieżę?
Ale na chuj tam. Patrz. Tym, patrz.
Mhm.
Cofnij się. Nie, patrz. To jak się nazywała?
Mikołaj, przestań bluźnić, co drugie słowo.
E, pio, pionek z D trzy. Znaczy tego, jak to się nazywało? Z D trzy. Jak?
Goniec.
No gońca i weź przesuń o jedno w dół. Jedno w dół. To proszę cię, no słuchaj się, coacha, chodź w tej chwili.
Jezus Maria, to się nie uda.
No przesuń, no przesuń, no uda się, no uda się, przesuń tam go.
Ale... No w sensie on tego nie może zbić, no wieżę mu wtedy poleci, ale... No zobaczmy, co się stanie.
No. Dobrze, no.
Zobaczmy, jaki będzie rozwój sytuacji. O, i teraz ci dwie rzeczy wiszą.
<laughs> No.
<laughs> Dobre.
Dobra robota.
No i teraz możesz sobie wybrać.
No to... No jest jeden ruch, który zadziała, czyli właśnie to.
Nie, ta, nie, ale na...
Jest jedyne, co zadziała.
A, jak, gdzie zadziała?
Jest to jedyne, co zadziała, ty głupia wszo kielecka.
Nie, bo zadziała jeszcze, jakby się cofnąć jeszcze raz tym, y, tym no.
Tym gońcem jeszcze jedno pole, no to wtedy leci kuń.
No nie, <laughs> nie o jedno, tylko tam, gdzie był, debilu.
A teraz przynajmniej... Ale to wtedy koń leci, no ty ciulu.
No jak leci, jak i tak go zbijesz tym? No.
Jak ku... zbijesz, przecież tam koń by poleciał od piona.
No ale byś zbił tego piona.
Ale k***a koń jest cenniejszy niż piąty głupi.
No ale koń i tak poleciał.
Jezus Maria, to była wymiana, ty kretynie, a teraz można tego gońca ewakuować. Ja nie wytrzymię.
Ale po co?
Miki, myślisz, że tutaj lepiej czy tutaj?
A to drugie.
Czyli tutaj.
No.
Ewentualnie można zrobić ruch jeszcze taki bardziej agresywny.
Właśnie, albo mam pomysł agresywniejszy. Taki na... Patrz. Słuchaj się mnie. Tak, tutaj. Dobrze, dobrze, no, no, no tu, tu, tu.
No, fenomenalny pomysł.
Fenomenalny. Ja idę ligę k***a grać. Nie chcę mi się, nie chcę mi się tego debila oglądać.
Nie masz prawa. Ty, właśnie, debilna wypowiedź. To też zaliczam przed, przed chwilą miksu. No, nieco się pod klepką tam odkleiło.
Miki, czy to jest dobre?
Jak się pod klepką odkleiło, co ty pierdolisz?
Ty! Zara będzie bingo.
Miki,
Co, co, co?
co uważasz o tym ruchu?
Zagraj yy, A siedem. Na pięć. Kurwa A siedem, debilu. Na pięć.
Ale
Zagraj tak. No.
po co?
Zagraj. Słuchaj się mnie.
To się.
No, zagraj! Ale
Ale powiedz mi, co to daje, co to daje?
po, po prostu zagraj, ja ci powiem, co to daje.
Nie, najpierw mi powiedz, co to daje.
Ale nie, zagraj najpierw, proszę cię.
Dalej, chuj głupi.
No i dobrze.
Ale kurwa, to no debilu jebany.
Ale Jezu, pion A pięć, przecież to byłaby tragedia.
No ale byłaby odhaczona partia kielecka.
No nie byłoby, no bo to jest co innego.
No jak co innego, kurwa.
Co innego już.
Ty wiesz, jak działa partia kielecka?
No, wiem, żebym nawet nagrał poradnik do tego.
Chyba nie. <laughs> Poradnik gór, gó- gówno wart.
To u Mariana Czoło to było. Ja skopiowałem. To Marian Czoło powinien do Kieleckiej nagrać. Ciekawe, kiedy Marian Czoło...
Mariancello.
No, to Marian Czoło jest.
A, kie- a kiedy ten, jak on się zwał? E, kurna, ten... On miał nazwisko.
Jaskol?
No o, Jasko.
Jan Skółka?
Ciekawe, kiedy nagra coś z partii kieleckiej.
Na pewno myśli o tym dzień i noc. Żeby zgloryfikować takiego debila jak Mikołaj.
Nie tu, nie tu, nie tu. Do przodu jedno. Gdzie jest szachownica?
No właśnie.
Czekaj, odpiszę.
Szachownica?
Gdzie jest szachownica?
Ty? Piotruś.
Kondis, siemano. Kaj szachownica.
Się muszę szczek...
Szczeknij na niego, obszczekaj go.
Piotruś, weź za... Eszcze... Ja nie będę szczekał, sam szczeknij.
Ale szczeknij sobie.
Ty szczeknij.
Sp... Mikołaj.
Szczeknij. A, Andrzej, szczeknij.
Wiesz, wiesz, że chuj ci w...
No, szczeknij.
Miki, Miki, co teraz?
Miki?
Potrzebuję pomocy.
Miki? Miki?
Ale... No i... Słuchaj, od kiedy Jone kosztuje trzy tysiące sto pięćdziesiąt?
Od kiedy zmienili ceny?
Nie... A.
Nigdy tak nie kosztowo, to schizofrenię masz. Wydaje ci się, że on tyle kosztuje.
A,
O, dotykanie trawy na czas. Niezłe.
O, to Piotras to by nie był w to za mocny.
Piotr by, Piotr by przegrał.
No, Piotruś to chuj, także ciężko by było.
Piotr to ci.
Tyle mam.
Jesteś ci tak.
A ja mam ci tyle do powiedzenia.
Tyle.
<laughs> Miki się nawet musiał dołączyć do dyskusji.
To jest.
On by nie wytrzymał bez tego beknięcia.
<laughs>
To chyba można o tak teraz zrobić, o tym beknięciu. Tak samo zmienianie karty to też.
<laughs>
Milion razy.
Miki?
Co, czego?
Mogę?
<laughs> O, kolejne beknięcie dodajemy.
<laughs>
Kolejne, kolejne oznaczenie.
No bij tego, no bij tego pionka, debilu.
O, kolejne. Ko o, kolejne dwa. To w ogóle może naklikam tutaj na zaś. <laughs> Się wypełni, o.
<laughs> No idź tam.
<laughs> Zamknąć te japy.
Dobra, koniec.
<laughs> Japa. Nie bekajcie. Bo się zżigam, ku...
Oh yeah.
Się ku... zżigam, spierdolaj. Się zżigam. Zżigam.
Chłop, chłop podstawił hetmana i poddał.
Ty on trzy bekni. Kurwa, jakie to niebieskie.
No bo to beknięcie. To jest.
Ja już nie gram. Teraz Miki dalej gra.
Miki.
Nie no, ja idę ligę.
To jak to?
O Jezu, wy nieużytki.
No powiedziałem.
I ty znowu nie.
Dobra, wypierdalaj, Andrzej na dwór.
Ty, cię jedna tylko rzecz.